Czy za sprawą Putina wypełni się przepowiednia mówiąca o apokalipsie, trzech dniach ciemności, trzy dni ciemności, trzy dni zmroku? No właśnie, dzisiaj wracam do słynnej przepowiedni, do przepowiedni dotyczącej apokalipsy, końca świata. No ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, swego czasu przedstawiałem na moim kanale taką wizję, przepowiednię mówiącą o trzech dniach ciemności, przepowiednia dotycząca apokalipsy. No i pytanie jest też takie, czy ta przepowiednia dzisiaj nie nabiera realnych kształtów w kontekście tego, co robi Rosja, w kontekście Putina. Chcę od razu powiedzieć, że ja potępiam to, co robi Rosja, to, co robi Putin. Ja jestem za pokojem na świecie. Tym bardziej Ukraina powinna walczyć o swoją niepodległość, niezależność, suwerenność. Natomiast pamiętam, jak przedstawiałem tą przepowiednię, no to moja interpretacja była taka, że trzy dni ciemności mogą być spowodowane użyciem broni atomowej, tym, że po prostu zapadnie zmrok, wybuch praktycznie, no będzie ten wybuch atomowy, powstanie ten grzyb, no i to się odniesie praktycznie tam do atmosfery, słońce nie będzie się dostawać i przez trzy dni będzie ciemność, potem ta po prostu chmura radioaktywna, ten pył praktycznie opadnie, no i słońce dotrze do ziemi. Tak. No właśnie, teraz tym bardziej jest ta przepowiednia realna w kontekście tego, co robi praktycznie Rosja czy Putin. Znaczy, chcielibyśmy, żeby ona nigdy nie doszła do skutku, tak, ale prawdopodobieństwo jest o jej większe, bo zobaczmy sobie, Putin jawnie grozi użyciem broni atomowej, broni nuklearnej, tak? Odgraża się tym państwom, które pomagają Ukrainie, że użyje tutaj Putin bomby atomowej. I gdyby na przykład Putin rzucił taką bombę atomową na jakieś państwo, tak, czy w Europie, czy gdzieś na świecie, no nie mówię Stany Zjednoczone, no bo to byłby gigantyczny konflikt, gigantyczne użycie broni atomowej, nuklearnej, no ale użycie na przykład broni atomowej, jeśli chodzi o dane państwo, spowodowałoby rzeczywiście, że mogłaby być sytuacja, że byłyby te trzy dni ciemności, tak? Wcześniej oczywiście no, państwa, no nie tylko Rosja ma broń atomową, ale też inne państwa na świecie, bardzo dużo państw. Natomiast tutaj wcześniej no nie było aż takiego ryzyka, takiego dużego prawdopodobieństwa, jak to ma miejsce teraz, tak? Jeżeli Putin teraz się odgraża, co jest oczywiście przerażające, no bo tak, tutaj Putin to też po prostu świadczy jakby o jego słabości, że sięga po tak mocny argument, tak? No przecież NATO ma broń atomową, Francja ma broń atomową, tak? Tak jak Macron. Macron spotyka się z przywódcą chińskim, spotyka się z Putinem. Ja nie pamiętam takiej sytuacji, nie przypominam sobie, żeby Macron grozi użyciem broni atomowej, tak? Straszy praktycznie co chwilę jakieś państwo, czy nie daj Boże przeciwników politycznych, że po prostu tutaj użyją broni atomowej, tak? Więc sięganie praktycznie po taki argument to pokazuje, że Putin jest praktycznie zapędzony w, po prostu w, w kozi róg, że obawia się, używa takiego argumentu ostatecznego, bo już nie ma innych argumentów, tak? Być może po prostu to też pokazuje, że jego wojsko wcale nie jest takie potężne, jak to było wcześniej mówione, czy po prostu te wszelkie parady. Więc tutaj rzeczywiście może się spełnić ta wizja, ta przepowiednia mówiąca o apokalipsie, o trzech dniach ciemności, tak, które by nastąpiły po takim wybuchu. No nie jest powiedziane, czy to musiały być rzeczywiście trzy dni ciemności, może to byłoby krócej, może byłoby to dłużej. Natomiast my też nie wiemy dzisiaj, jakie byłyby skutki, tak? Znaczy, jak, znaczy skutki wiemy tego, ale czy rzeczywiście to by były trzy dni ciemności, tak? No bo no był użyta broń atomowa, tak? Ale nie była ona jeszcze użyta na dużą skalę, na przykład, która by doprowadziła do zniszczenia jakiegoś państwa, załóżmy, nie wiem, Słowacja, czy Czechy, czy na przykład inne państwo, no już nie mówmy tutaj, że Polska, ale na przykład inne państwo, tak? No więc tu rzeczywiście ta wizja przepowiednia jest bardzo prawdopodobne, że może ona po prostu wystąpić. Nie mówię, że w stosunku do całego świata, bo gdyby na przykład do, doszło do konfliktu globalnego, tutaj tak Rosja na przykład kontra reszta świata, kontra NATO, no wtedy praktycznie nie byłoby co zbierać. Wtedy też mogłaby nastąpić właśnie ta taka apokalipsa, jeśli chodzi o świat, tak, jeśli chodzi praktycznie tutaj o świat i wydarzenia na świecie. No, kiedyś obliczono, że ten arsenał nuklearny, który jest w posiadaniu poszczególnych państw, on by doprowadził do tam kilkaset razy po prostu świat by został zniszczony, cała ludzkość, cały praktycznie glob. Taki jest po prostu jakby arsenał, arsenał praktycznie tej broni, tak, nuklearnej na świecie. Więc no, jest to przerażająca wizja, przerażająca praktycznie przepowiednia, no i swego rodzaju apokalipsa, no bo jeżeli doszłoby do takiego dużego konfliktu, na przykład Rosja kontra NATO, czy Rosja kontra reszta świata, użycie tej broni atomowej na, na, na masową skalę, to by doprowadziło do tego, że tylko garstka ludzi by przetrwała i rzeczywiście mogły być trzy dni ciemności, tak, a mnóstwo ludzi by zginęło, czy choroby po prostu, czy na skutek samego wybuchu fali uderzeniowej, czy po prostu choroby popromiennej i tak dalej. Bardzo mała grupa praktycznie ludzi by przetrwała taki, taki po prostu taką, taką katastrofę, taki praktycznie wybuch, tak? O ile można w ogóle mówić w takim kontekście o katastrofie, no bo katastrofa to jest rzecz, coś się wydarzy niespodziewanie, tak? No nie wiem, płynie statek i nagle on zatonie, bo coś się wydarzy niespodziewanego, albo samolot po prostu leci, coś się wydarzy niespodziewanego i spadnie na ziemię. Natomiast tutaj użycie broni atomowej, no byłoby to dokonane, praktycznie byłoby to użyte, zaplanowane, tak? To też nie jest takie proste, że Putin ma pulpit, czerwony guzik naciśnie, to jest cała procedura, zarówno jeśli chodzi o Putina, czy też po prostu przywódcę Stanów Zjednoczonych, czy innego przywódcę, muszą tam być różne zgody, cała procedura to nie jest takie po prostu decyzja hop siu, którą można podjąć i którą można zrobić w ciągu tam sekundy, tak? No właśnie, czyli tu rzeczywiście ta apokalipsa, ten koniec świata mógłby mieć miejsce, tak? Mógłby praktycznie mieć miejsce. Pytanie też jest takie, czy na właśnie, czy użycie takiej broni atomowej jakby posta- przeżyłaby garstka ludzi, czy po prostu wtedy rzeczywiście pojawił się by fałszywy Mesjasz, który by też doprowadził do zagłady tą resztkę ludzi, która by przetrwała właśnie na ziemi, tak? Czy rzeczywiście tak by to po prostu wyglądało? Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Miejmy nadzieję, że po prostu tego nie dojdzie, że po prostu świat zatrzyma to szaleństwo tego Putina, to i do tego praktycznie, do czego on no, dąży, co, co praktycznie realizuje. No ale nie mamy gwarancji, tak? My tutaj, że taka broń atomowa nie zostanie użyta, tak? Ta broń atomowa zawsze jest po prostu tutaj w dużym, jest dużym niebezpieczeństwem w dzisiejszych czasach i jest zawsze po prostu tak bronią też taką ostateczną, po którą mogą użyć, czy sięgnąć praktycznie politycy. No a Putin tego to już jawnie praktycznie grozi, tak, tym, tym państwom, które pomagają Ukrainie, sojusznikom. Oczywiście Ukrainie należy pomagać na taki sposób, jak można, tak, a ja zawsze mówię, proporcjonalnie do możliwości danego państwa, do możliwości finansowych, militarnych danego państwa, trzeba po prostu pomagać, tak. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.